Siemano, z tej strony D J Tyson.
I D J Song.
Tak, i w dzisiejszym odcinku będziemy przechodzić parkura zbudowanego właśnie przez tego gracza. I co? I przechodzimy go, nie?
O.
Dobra. <clears throat> Kto będzie pierwszy? Oczywiście ja będę. Oświe...
Po pierwsze zacząłeś.
No i co mnie to obchodzi? Ale oświecę cię.
Kurde, spadłem.
<laughs> Spadłem.
Tam zaraz spadniesz na lodzie.
Aha, nie spadnę, bo jestem dobry. Dobra. Patrz, jak jestem pro. A spadłem, no ja.
Fajnie to wygląda te lampy, jak się skacze.
No wiem, fajnie się teraz pisałem. O.
Kurde, zapominam o sprincie.
<laughs> Dobra. Dobra, idziemy. Ej, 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 gdzieś ty był? Tepnąłeś się chyba. Dobra. Idziemy z koksem.
Kurde.
<laughs> Spadłeś? Jakiś siebie lemus. Ale ja też spadłem, ale spoczko. Serwer oczywiście będzie w opisie.
Kurde, cały czas mam... Wiesz, chcę zrobić, zrobić tego, sprinta. Wiesz, co, widziałeś kiedyś sprint ten, parkour?
No przecież. Oczywiście, że będziemy parek. Haha, tak się przechodzi prywatne parkury.
Prywatny.
Haha. Ej, dobra.
Zaraz spadniesz.
Nie spadnę. <laughs> Do lodu doszłem. No spadłem, żal.
Tu jest trochę ciężej. Tak.
Dobra. Ja sobie wezmę...
Tu będzie event za niedługo na tym parkurze, to oglądajcie, jak się przechodzi go.
Tak, <laughs> jak spadamy z tego parkura. <laughs> Najwięcej. A nie i wchodzimy. <clears throat>
Ja nie jestem od przechodzenia parkuru, jestem od budowania.
No, budowania, tak. Dobra. O, no, spadłem, nie no. Nie bawimy się tak. Ale to...
Bawi.
Ale to wielkie, przecież ja tego nigdy nie przejdę.
Przejdziesz.
Kiedyś może. Na, na tym, to kiedyś. A ty gdzie jesteś?
Za tobą.
Sp- aha, spadłeś, dobra. O, pięknie. Hop. Nie widzę cię. Aha, tam. Zaświeć sobie. Hop. Ojo. <laughs> Dobrze, że ten shift, bo bym spadł już chyba z pięćdziesiąt razy. Haha, jestem dalej od ciebie. O, dobra. No nie! No jaki żal.
Skargę daję na tego, co wybudował tego parkura. Nie będę się bawił.
Czekaj.
Nie będę się bawił, po prostu dam ci bana, że takie parkury budujesz i tyle, nie? Nie będziemy się bawić. O no nie. Seba. Ktoś bił, nie wiem, ale dobra. Roma. Widzimy tutaj wspaniałą, <laughs> wielką Romę. Ej, a może zmienimy parkura, bo to nie nasz, nie nasz, nie naszym poziomie jest.
Jestem przy końcu prawie.
Mhm, zaraz cię z łuku zwalę. A no, no nie, ja nie umiem.
Nie wiem, co ty chcesz robić, ale dobra.
Przy końcu jesteś prawie. Też jestem prawie.
Się tepnąłeś?
Nie. <laughs> Jak ty spadłeś? Kolo. <laughs> Co ty robisz? O no, dobra. Dobra, jeszcze mam parę...
Ale tu ciemno. W dupę.
No bo tu nie ma świateł. I dlatego, nie?
Specjalnie taki, żeby było ciężej. Dobra, chodźmy do mojego pierwszego parkura.
Czekaj, już jestem... Dobra, idziemy do twojego pierwszego parkura. To był...
Ukośnik w ary...
Parkour.
Ary... K...
Dobra.
Ur.
Tylko od tego trzeba zacząć, zacząć tutaj.
Dolniego.
G M zero, proszę.
Włączyłeś sobie game moda?
Wyłączyłem. Nie mogę. Dobra.
Czekaj, zeżrłem sobie złote jabłko.
Trzy.
Dwa.
Cztery. Start.
Tak. Ojej. Nie wiem.
Haha. Fajny.
Ja się tak nie śmiałem.
Ten jest pa fajny parkour. Nope. Nope. No. Spadłeś?
Eee, coś mnie tepnęło, ktoś mnie tepnął.
Bo... Ta... O, tu mam lepiej. Ej, gdzie ty? Ej.
Ktoś mnie tepnął.
No tepnął, ta. No ja spadłem przy pierwszym.
A założysz się?
No dobra.
Hmm.
Dobra, zaczekaj tam na mnie. Nie idź tam.
Czekam na ciebie.
Czego mam czekać?
Mówiłem nie iść.
No i co? I spadłeś. No ja też spadłem, może. Dobra.
Co to jest? Da mi ktoś działkę w końcu za dwa złote. <laughs> Dobre.
Dobra, dobra. Przechodzimy go. Hopie, już go przejdę.
Działki są darmowe i wystarczy kogoś poprosić.
A po co prosić, jak można pisać plotmę i coś tam jeszcze?
Admin może tylko to wpisać, nie wiedziałeś?
No może też. Aha, hopie. Przejdę tego parkura. Wygram go.
Nie tepaj się do mnie, bo ja cię znam. Gdzieś ty jest. Dobra. Haha, jesteś w tyle. Nie dorównujesz mi po prostu i tyle. Ale jesteś daleko. <gasps> Spadłem! O no! Dobra, nie będziemy się tak bawić. Dobra, idziemy tego parkura.
Tepnąłeś się.
Nie tepnąłem się. Jestem po prostu...
E, co ty zrobiłeś?
<laughs> Nie wiem.
Co?
Ej, nie masz... <laughs> Nie wiem, ja sobie przebiegłem przez ciebie. Po prostu. Zginąłem! O no. <laughs> Nie śmiej się, to nieśmieszne.
Wcale.
No wcale. Tak, dobra, przechodzimy go, bo to chłopie. Przechodzimy tego parkura i koniec, bo już się...
Patrz, gdzie ja jestem.
Chłopie, zaraz się tam zwalę. Muszę go przejść pierwszy od ciebie, bo ty jesteś zły. Dobra. Chłopie, go... Ej, ale żal. Spadłeś?
Nie.
No wcale nie spadłeś, widziałem cię, schodź na dół, głupku. No, no już widziałem cię, już chciałeś mnie okłamać.
Kurde.
Frajcoku jeden.
E, co ty mi robisz?
Nic ci nie zrobiłem, już nie gadaj. Biegnę sobie po prostu po rekord świata. I wy... Ej, ej, na dole byłeś. Zaczekaj tam nie, na mnie, to będziesz mógł.
Ten głupotę zrobił.
Haha. Dobra, mo- możesz już biegnąć. O chłopie, jestem lepszy od ciebie.
No,
O, no nie, ej, co ty mi zrobiłeś?
ja ci nic nie zrobiłem.
Wcale nie kłamiesz. Dobra. Idę tam, bo mi się... Gdzie ty jesteś? Ja już tu byłem. Prawie.
Creeper wybuchł.
Przy tobie?
A na dół zresztą od nowa przechodzę.
No i dobrze, ja zaraz go przejdę. Jestem lepszy od ciebie. No, o, o, no nie, no nie i znowu zginąłem. No żal. Aha, dobra. Zaczekaj tam na mnie to. Dobra, biegniemy. O, ja go teraz przejdę.
Tak się przechodzi tego parkura. Jestem head admin.
Napisz coś do mnie.
Co? Co? Head admin. Jestem, ej, kurde.
A napisz jeszcze raz.
Nie. Nie będę ci pisał, boś ty, chłopie, zły człowiek jest i tyle. Biegniemy go, chłopie.
A napisz jeszcze raz.
Nie będę ci pisał, chłopie. Coś, co ty myślisz, że co, że ja co, jestem jakiś, chłopie, kolos, czy nie? Nie. I se biegnę, chłopie. Idę po zwycięstwo. I tyle. Mnie tylko interesuje diaksy. Ona, aby mnie znów zarąbali. Haha, przejdę go. Prawie może kiedyś. Dobra. Ostatni...
Ostatecznie.
O, o,
Ja robię zdjęcia, jak będziesz skoczył w powietrzu.
chłopie. Aha, skokoj, skok. Aha, przeszłem, dobra. W tym odcinku to by było chyba na tyle. Jak się podobało, to subskrybujcie, komentujcie i